Cześć, siemano, witajcie, z tej strony AGROKUBA, witam was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić opryski i będziemy sprzedawać plony w drugiej części odcinka, więc ja wsiadam w ciapka, lecę sobie opryskać, mam 3 pola do oprysku. Tutaj koło domu i tam to troszeczkę dali. Idziemy sobie na czwórce chyba prawdopodobnie jeździć. Rozkładam sobie ten opryskiwacz. Już go mam drugi sezon. Sprawuję się. Jeszcze nie testowałem tego moda, co JMZ wydał. Bo to mnie trochę to zaciekawiło, jak to może działać. Ale ja mam trochę tego oprysku chwastobójczego trochę mam. Więc to mi starczy. O, proszę bardzo, jak ja to biorę wszystko naraz. Jak mi się to bardzo podoba. Trochę zostanie, ale tu przy miedzy to się za bardzo nie będzie kosić, bo krzoki są. No trudno się przejedzie. Gdzie niegdzie jakby sekcje były w tym opryskiwaczu, to by było jeszcze lepiej. Będziemy sobie na razie pracować 30. Później <clears throat> sobie pojadę tym 60. Te plony sprzedać, te ziemnioki, jęczmień i pszenicę. Też mam zamiar, żeby kupić żmijkę albo chociaż pożyczyć, bo tego trochę mam. I pewnie jeszcze tego dużo zostanie, ta żmijka na pewno parę sezonów jeszcze zostanie. Znaczy parę sezonów w ogóle nie będę miał, nie chcę mieć w ogóle na razie silosu, więc żmijka by się mi tu bardzo przydała. Więc coś myślę, nie wiem po ile w ogóle żmijki teraz chodzą w farmingu. Trzeba popatrzeć, 60 nic nie robiłem. Prasa sejną wyciągnąłem, żeby mieć dostęp do środków chwastobójczego. No i tutaj jeszcze objadę drugi raz, żeby było w miarę ten. I to jest właśnie gówniane, że ja muszę składać opryskiwacz, żeby się dostać na tamto pole. Dobra, i trzeba rozkładać. Cyk, myk, fuk. Tutaj jest troszeczkę będzie tego. Gdzie niegdzie są chwasty, a są takie momenty, że w ogóle nie ma chwastu. No tam w rogu to jest dużo chwastu, to tak samo, to się opryska wszystko. Będzie święty spokój, 8 motogodzin wybiło na 30. Myślę, że jak się skończą żniwa, to już spokojnie będę miał 10. Dobra, tutaj sobie opryskam, bo tu wezmę chyba wszystko na raz. No nie powiedziałbym. Ale sobie zakręcę już od razu. Cyk.
No trochę tu zajdzie tego oprysku. No ale mam tego jeszcze te dwa duże baniaki. To się wykorzysta, jak się to skończy, to będę używał tego moda i tak on jest tu dodany, co JMZ Mafisolec wydał. Czy to JMZ sam wydał, już nie wiem. Widziałem w filmiku Mafisolec tylko. Dobra, jadę na czwóreczce. Chuj by cię zajebał z tymi barierkami. <clears throat> No. Dobra, jakoś to idzie, może zaraz padać, dlatego chcę to szybko sobie zrobić, bo trochę mnie zleje. Elegancko w bluzie sobie jeżdżę. Dobra. Git. Cyk, myk, dobre. No i tu jeszcze mi zostały dwa przejazdy. I napełnię sobie jeszcze opryskiwacz i lecę tam, opryskam to. I żeby było święty spokój już z przywitaniem. A później będziemy sobie wywozić spokojnie plony. Na spokojnie. Pewnie też odcinek będzie trwał bardzo długo. Tak w celu jest 20 minut, dlatego nie będę pokazywał kolejnego pola. Więc widzimy się zaraz pewnie w 60, jak już będziemy wywozić albo ładować. Na razie. Dobra, jesteśmy w drugiej części odcinka. Będziemy sobie wywozić te plony, jak wcześniej zapowiadałem. I ogółem nie jesteśmy na grudniu, jesteśmy na listopadzie. I jest zapotrzebowanie takie na jęczmień, że hej. 1400. Muszę to sprzedać, nawet jakby to było 85 km stąd. Ile jest za ziemniaczki jeszcze? Za ziemniaczki jest mało. W styczniu będę sprzedawał ziemniaki, ale tego nie będę nagrywał. Zboża sobie będę chyba tylko sprzedawał. Przewiniemy sobie później do grudnia, bo mam troszkę do sprzedania. Więc siadam już w siątkę i jadę. Kupiłem tą żmijkę w końcu, zapomniałem powiedzieć. Kupiłem tą żmijkę, zapłaciłem tam 6000, mało. Za żmijeczkę mało i no kuźwa kupka jest tego jęczmienia. Nie ukrywam, bo jest co będzie wywozić. Będzie co wywozić. Niech się tu elegancko wciąga to. Ja sobie pójdę jeszcze nakarmię kuri. Idę po pszeniczkę, póki jeszcze jest, bo wszystko sprzedaję. No ja się nie przecisnę teraz. Dobra, tu sobie teraz wywalę. Cyp, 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 cyp. Tuti, tuti.
Jeszcze gnój tu leży po tamtym odcinku. Chwilę to się będzie ładowało chyba. A może bym wziął jeszcze ciapka i bym obrócił z tymi. A jajek mam mało, to nie. Tutaj, o kurna. Dobra, jak już jest zima, to trzeba się bawić. Lochy stare, ile jest? Jedna locha tylko. A tu masz ile loch? Dwie. No to się nie opłaca. Prosiaki nowe są. Świeżo, świeżo co teraz są? To jest 5 się urodziło. Tu się urodziło. Jeden się urodził. Proszę bardzo. Knur. Knur jest. Czterech jest tuczników. Ile jest? 10. Dobra, niech cena dalej rośnie. Słomy mają. Wrzucę sobie im tutaj tę słomę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, pełno mają? Jo, pełno. A się jeszcze nie O, naładowało się już. Ja cię proszę, ja cię bardzo. Teraz na drugą przyczepkę niech się szybko... Ale dość szybko to idzie. U Andrzeja to gdzie mu to może być? U Andrzeja. Kur. Ale się trafiło. Zajebiście. Dobra, tu. Tu będzie pewnie tędy, trzeba będzie jechać. Tędy pod górę. Będą przygody i to jest najważniejsze. Tu, tu. Czekaj, czy to czasami nie będzie trzeba jechać przez Adamów? Tak. To jest tu, dobra. Nie wiem, co się stało, ale coś się z tym stało, ale nie wiem, o co chodzi. <laughs> Czyli dobra, trzeba będzie starym, dobrym skrótem jechać. Trzeba będzie pokonać wielką górę. No, mamy tak z 2 kilometry tylko. No, nawet chyba nie. To jest malutko. Damy rady. Wszystko porobione. Gdzie jest mój pies? Ja się pytam, Lolek, chodź tu. Dobra, naładowane. Teraz tak, pytanie. GoPro. Nagrywa się, nagrywa się. 4 minuty. Jadymy na skup. Jadymy na skup, nie ma czasu. Zgaszę tylko żmijkę, bo się chyba zachwyci. Ale tu ładnie wywaliło. Dobra. Aha, nie dowaliło jeszcze. No to tak.
Cyk. I jeszcze trzeba to odpalić. Niech się szybko to jeszcze napełni. Te 2 tony. I spadam na ten skup. No to będzie. Myślałem, że będzie 20 ton. A jest ze 17, 15. Coś takiego. No ale też nie wiedziałem ile. Pszenicy też jest trochę. A tu będą z może jeden kurs pszenicy. Dobra, trójką sobie polecimy. Musimy jechać tamtą stroną od głównej drogi. Nie wiem, czy ja stąd tędy wyjadę. Kurwa, jakby padał... Znaczy nie będzie padał śnieg. Chuj. Dobrze, że to suche, bo 11% to jadę. Nie no, 12 jest jęczmieniu. Jadę sprzedać, a się dobrze, że się tak trafiło. Zarzucam czwórkę, elegancko. Ten tego. Będzie co kupować. Na pewno będzie więcej. To myślę, że tak kurwa jebane drifterzy. No i teraz nie podjadę pod górę. Najgorsze. I udało mi się jakoś wyjechać. Ale jest tak ślisko, że buksuję koło po prostu. Od tego ciężaru. Chwilę będziemy jechać. Zrobię jeden kurs, pewnie. Tu czwórka. Tam też pewnie będę się holował. Trochę cięć będzie, ale niestety. Siątka jest jaka jest. Nikt tego nie przeoczy i będę musiał starą, dobrą drogą. Jak się kiedyś 19 grało na tej serii, się szóstkami grało. Na tej mapie, nie serii, bo seria też była na... Shorty były z tej mapy. Cyk, piąteczka, jedziemy, rozpędzamy się jak najbardziej pod tą górę tam. Full gas, jedziemy. Nie ma co, myślę, że przywiozę ze sobą tak z 15-14 tysięcy. Mamy taką nadzieję, to będzie chociaż na pół bizona. <laughs> Nie no, 35, za 35 kupuję bizonka. Trochę się wspomogłem, ale tu będziemy zaraz copować. Więc muszę sobie rozmach wziąć. Mania rozmach, skurwysyny. Jedziemy tędy, kiedyś się tu też jeździło. Elegancko. Cyk.
Jakoś to idzie. Tu teraz. Siup, w tą stronę i to powinny być pola niedługo. Boże, tu były kurna dwie drogi. No właśnie, to były dwie drogi. Jedna była ta, a druga była tak. Trzeba w dobry, dobry zjazd zjechać. No tu trochę, ale to jest skrót. To jest duży skrót, bo byśmy musieli kurwa naokoło jechać. Teraz zobaczyłem, bo się popatrzyłem na mapkę. Ale to się to wszystko wytłumaczyć. Dobra, ja sobie to pójdę z trójki, bo z dwójki nawet, bo tu się nie da, nie? Ja od razu jak może będę miał już te pieniądze, to się kupi tą czwórkę, bo to jest masakra. Będę jeździł albo z jedną przyczepą, albo będę wiózł ostatnią niepełną. No, świątka i co teraz? <laughs> Dobra, jadymy dalej. Trochę się pomagam, będzie trochę cięć, tak jak mówiłem, ale ja na nic to nie poradzę. Chociaż może tak powycinam, że będziemy się widzieć na skupie. Zobaczę jeszcze. Zarzucam piątkę, się rozpędzam, ile mogę do oporu. Trzymam ręczny gaz. I say bye bye. No kurwa, powinniśmy zaraz tu już być na tej głównej drodze. Jo. Na tej głównej drodze powinniśmy być już. Zaraz. Więc powinno być git i drogi powrotnej pewnie nie będę nagrywał, bo po co? Albo w sumie nagram bez problemów już. Się zrobi wywóz jęczmienia. Opór. Elegancko. No, trzeba będzie na pewno jeszcze w następnym sezonie kolejną przyczepę dokupić, jakąś autosankę, trzecią już. Już mamy tyle tego zboża, żeby było jak najwięcej już tych przyczep. Dobra, zjeżdżamy sobie tu, wjedziemy. I cyk, skręcam. Zmieścią mi się tutaj dwie przyczepki. Jak nie, jak tak. Elegancko mogę dwie od razu sypać. I będzie pewnie z 10, na pewno będzie 10 tysięcy.
Dawaj, sypaj, sypaj, będzie 20. Jest git. Kurwa, ja liczyłem na 14 tysięcy, a mi dało 18 za dwie przyczepy. Bardzo dużo. Miejmy nadzieję, na pewno nie będzie, chyba że będzie kolejne zapotrzebowanie na pszenicę i będzie 1400. Trzeba zobaczyć, ale jest bardzo dużo za jęczmień. I teraz sprzedaję. Było to już na header mam chyba. <laughs> Dobra, wracamy szybciutko. Napełnimy sobie jeszcze i się pewnie wrócimy, napełnimy sobie jeszcze pszenicą. Jedną przyczepę i pojadę ciapkiem, jak się będzie dało. To mniej, znaczy nie mam mniejszej, tą bez kipru. I pewnie może by ja odmalował w końcu tą przyczepkę tą bez kipru, bo by ładniej chociaż wyglądała. Ale jak nie będzie pieniędzy, jak kupię bizona, to nie będę nic nawet robił. Nawet jej nie ruszał. I tego rozrzutnika tak samo i siątki na razie nie. Póki jeszcze na kolejnego większego traktora nie ma, to siątki na razie w remontach nie będę ruszał, bo to mi się nie opłaca, bo ona przerobi znowu dwa sezony, zrobi kolejne 30 motogodzin prawie i będzie to samo, w takim samym stanie będzie. Nawet i może gorszym. I tak ma stan lakieru 0. Dobra, tu będzie tylko łatwiej teraz przejechać po tej drodze. A tu bajorka jest? O, proszę cię bardzo. Trzeba będzie dolać paliwo, bo jest mało. Ale trzeba będzie jechać do miasta. No, ja to nazywam do miasta, do centrum. Jakoś ich wyjechałem. I trochę będzie cięć, jak będzie z 5 cięć w tym filmie, to będzie dobrze. 29 na godzinę, oj, 60 coraz więcej. Jesteśmy na wsi, rajki. Od razu się zrobi to wszystko elegancko. Się załaduje ten jęczmień, tą resztę trzeba wziąć szuflę tam i wygrzebać wszystko z tego kąta. I będzie sprzedaż plonów. Jako tako. Taki konkretny film. Trochę cięć na początku. Jak będę jechał ciapkiem, to będzie pewnie to samo. Jak się zajebie całą przyczepę, no. <laughs> Siup. Trzeba będzie dobyć dwóch dolać paliwa, bo nie ma nic. Ropy, nie paliwa, kurwa. Jak ja nienawidzę na tej mazowieckiej jebanej, kurwa, tych chodników, mnie szlak trafi niedługo. Bo już, kurwa, wjeżdżasz, dojedziesz, no dobra, dojedziesz, obharuję ci tą oponę czy co i cię wybija na 5 metrów w kosmos. Dobra, tutaj skręcamy. I tu trzeba teraz dać radę pod górę podjechać. I to już nie jest tak łatwo. Redukuję na czwórkę. A tu jeszcze mam ropę, to sobie zaleję, lekko przesunę. Piątkę zaleję do pełna. Ciapendio tak samo. Git. Ziemniaki sobie odkryłem właśnie. Teraz. Były przykryte. Dobra. Sypię od razu. To wejdzie wszystko na tą przyczepę. Ja sobie odczepię tą. Mam nadzieję, że wejdzie. Chyba. <laughs> Dobra, ona jest letko, to ją przesunę o tak. Dobra. O tą stronę. Kurwa, ciężka. Jednak. A ty, dawaj, dawaj. Dobra, będzie. Idę do garażu, bo w garażu mam szuflę. Za presą leży. Cyk, bierę elegancko. Tam sadzeniaki leżały, bo sobie wykipowałem tam elegancko. Dobra. Siup. Trzeba elegancko, żeby to zbierało. Nie będzie zbierać jednak. Czekaj to, bo może być coś z tą żmijką. Ona jest odpalona w ogóle? Jest odpalona. Powinna elegancko sypać. Sypaj to, sypaj to.
Ciągnie już to? Ciągnie, dobra. Tutaj jeszcze sprzątnę to wszystko elegancko. Ostatnie litry. I mamy czysto w sąsieku. I tu na razie zostawię. Później to jest niepełna przyczepa. Będzie tu 2 tony na tej przyczepie? Nie, 3,5. To jest jakiś zbiornik od rekorda. To jest i tak jest dobrze. Teraz wpalę ciapka i będziemy ładować pełną przyczepę pewnie. Bo ciapkiem tak daleko nie będę jechał chyba. Po ile i tak najpierw pojadę pewnie z jęczmieniem. Kurde, chata, kurna chata. Biert ciapka teraz. Już jest pewnie z 20 minut odcinka. Dokładnie zgadłem. A ciapkiem się chciałem jeszcze przejechać. Elegancko. To ciapkiem może pojadę z jęczmieniem. A siątką pojadę z pszenicą. Bo kuźwa zamarznę chyba. Będę tam do miasta jechał, jak będzie śnieg. Ale kuźwa mać. No, nie jadę już z jęczmieniem tam, na pewno. I załaduję sobie jeszcze tą przyczepę i będę kończył film, bo i tak jeszcze jest wstęp oprysków, to na pewno będzie dużo, no tak z 24 minuty będzie filmu. A, bo tu się kabel nie podpina. No trudno, chyba że zrobić jeszcze dłuższy film, no to wtedy już pojadę ciapkiem elegancko, no to wtedy to jo. Tylko żebym musiał wyciąć sobie jazdę tym 60. Dobra, niech się to ładuje. Ja jadę już na skup, więc widzimy się za chwilę. Jestem już przy gospie. Elegancko, tutaj wjeżdżam na wjazd i zostawię na razie chyba tu siątkę. I trzeba będzie zaraz przewijać. Niech siątka na razie stoi, już się nasypało. Dobra, gaszę żmijkę, bo nie ma co. Będzie sobie pojadę z tą przyczepą pełną. Kurna. Dobra, w tę stronę. Dobrze, wspomaganie w ciapku jest. Trochę, żebym przesunął żmijkę, ale to nie szkodzi, ona letka jest. Tutaj żmijkę, żeby ją przesunąć. Dobra, wykręcę się tu, nie? Ojojoj. Żebym zahamował. To są hamulce w 30 50 tysięcy? 50? Spokojnie. Tysięcy zarobię? Może mniej, może więcej, nie wiem. Mamy grudzień, a mówiłem, że mnie przewieje na tej 30 jeszcze. Dobra. Grudzień. Gdzie my mamy to jechać? U Andrzeja na pewno nie pojadę. Elewator zbożowy, młyn zbożowy.
Elewator gdzie jest? Kurwa, weź się rozglądaj teraz. Jadę chyba na ten młyn zbożowy, bo nie ma co. Aha, elewator zbożowy i pojadę na ten młyn zbożowy, bo on jest tam niedaleko. Włączę sobie światełka, trochę przerywają, ale to nic. Z piątki sobie będziemy jechać. Może podjechać pod górę. Tak pewnie będzie ciężko, jak jej jest porównym się ciężko rozpędzić, ale dobra. Damy radę. Jakoś. Żeby nic nie wyjechało. To może wyjadę z tego wjazdu, pewnie na dwa koła mnie wyciągnie, jak siątkę. O. Tym to chociaż lepiej idzie. Ale to mam tylko jedną przyczepę, to siątka też by tak poszło. Dobra. Git. Idzie. Sarna elegancko biega. Myślę, że tam za tą przyczepę dostanę z 8000. Nie więcej. Z 8 na pewno. Za jedną przyczepę pewnie tam z dwie. Jeszcze pewnie z dwie niepełne przywiozę. Tam to będzie git. 6 ton teraz. 6700 wiozę to powinno być. Z 8000 na pewno. Chyba że źle liczę, jak zwykle. Trzeba było przejść się tam i się spytać, ile ten, ale już nie będę pytał, bez sensu. Zawsze ustawiam mniej, a zawsze dostaję więcej. Chyba że teraz dostanę tyle, ile mówię. No trochę w dupę dostaję te podgórki. Zarzucę szóstkę i jedziemy. Też myślałem, nawet nie myślałem o tym, a teraz mi do głowy wpadło, żeby wziąć dotację na młodego rolnika. Żeby wziąć tą dotację, tylko z czego i bym musiał poszperać w internecie, ile tak dokładnie, ile można wziąć dotacji na małe gospodarstwo. Wiem, to trzeba trzymać 5 lat. Nowe maszyny, na przykład jakbym kupił nowego Bometa, nowy siewnik 3-metrowy, nową talerzówkę, no bo to też jest trochę potrzebne. No, na pewno kombajnu <laughs> nowego nie będę kupował, bo gdzie? Na 8 hektarów, nawet nie na 8, tak na 6 hektarów. No. Jedynie to i tak wszystko mam. To talerzówki na razie nie będę i tak wymieniał, bo mam dopiero sezon. Tak szybko nie za bardzo.
Ale idzie ciapek. No to tu już będziemy zaraz. Chwila, moment i jesteśmy. Włączamy migacza. Elegancko tu. Kurwa, na targu nikogo nie ma, wszyscy w samochodach siedzą. Dobra, idziemy tu na ten elewator zbożowy. <clears throat> Tu jest park czy co? Taka rzeczka tu płynie. A zaraz się śnieg pojawi, już trochę spadło tego śniegu. Łapie, ubierz się, kurwa, zima jest. <laughs> Co to mamy? A, piekarnia. Dobra, skręcamy tu. Tutaj. No, takie dwie drogi. Trzymamy gaz i tu pod górę elegancko. Ciekawe, ile będzie teraz za tą pszenicę. Jestem ciekaw. Ile będzie za ziemniaki w ogóle jeszcze. To na pewno nie wiem, czy nie zamówię kogoś, żeby mi to przywiózł jakiś kto czyta ten odcinek, więc to było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć.